Cześć, witajcie na kanale Kolba TV. Jak co miesiąc spotykamy się w Czeladzi na ulicy Wiejskiej 46 w naszym salonie i zobaczymy, jakie w tym miesiącu wpadły tutaj nowości. Cześć Maciej.
Cześć, cześć.
Widzę, że masz jakieś wystrzałowe nowości.
Tak, mamy kilka nowości z firmy LFA, czyli LiveFreeArmory. Mamy dwa AR i pistolet. Jaka jest zasadnicza różnica między tymi dwoma AR-ami? Można powiedzieć, że ten jest takim standardowym rozwiązaniem, niedrogim. Posiada to, co każdy AR mieć powinien. Mamy lufę 16 cali, mamy tam system gazowy typu Midland, regulowaną kolbę oczywiście, jak w każdym AR-ze. I mamy jego troszkę droższą wersję. Różni się zasadniczo tym, najważniejsza rzecz, tutaj mamy lufę, można powiedzieć, meczową. Producent powiedział, że gwarantuje skupienie na meczowej amunicji poniżej MOA na 100 metrów, co jest jak na AR-a bardzo fajnym rozwiązaniem. Dodatkowo mamy dwustopniowy spust o wiele mniejszej sile oporu, to jest około poniżej 2 kg. Mamy obustronny selektor ognia, obustronną dźwignię przeładowania, no i troszkę zmienioną tylną kolbę. Następnie z takich ciekawych rzeczy pistolet EMPX, Aluminium Match Grade Pistol. Z jednej strony jest kompaktowy, z drugiej strony ma pełnowymiarowy chwyt. Co jest ciekawe, wszystkie rzeczy takie jak lufa, spust czy zamek są w standardzie Glocka, łącznie z magazynkami. Więc to jest ciekawe rozwiązanie. No, mamy oczywiście montaż pod kolimator w standardzie RMR. Taki nowoczesny pistolet, również w dobrych pieniądzach. Światłowody i z ciekawszych rzeczy kolimator firmy PrimaryArms, model RD25, plamka w wielkości 3 MOA, regulacja, klik pół MOA, czy daje nam dosyć fajną tą regulację, dosyć precyzyjną. No i co najważniejsze, duży, duży zakres regulacji, aż 100 MOA w pionie i w poziomie. Kolimator nie jest ciężki, 184 gramy. No i jest w normie IP67, co daje nam możliwość pracy w deszczu i w jakichś tam, wiadomo, zakurzonych warunkach. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej i zobaczyć ten sprzęt, wziąć go do rąk, sprawdzić na własną rękę, to zapraszam do zbrojowni.
To dzięki. Miło było zobaczyć, co tu ciekawego wpadło w tym miesiącu, a my lecimy dalej.
O, jaka fajna czapeczka, Rex.
Czapeczka fajna, ale jest tylko dodatkiem do systemu namierzania psa.
O, no to ważna, ważna rzecz, jeżeli chodzi o myśliwych szczególnie, ale
Wiesz co, myślę, że nie tylko myśliwych. Ja myśliwym nie jestem, miałem dwa psy i wiem, że one czasem, zwłaszcza jak mają charakter, albo są, jak się to mówi, takie wesołe czy żwawe, lubią gdzieś pójść w tą przysłowiową długą. I jest problem ze znalezieniem tego psa. Tutaj dzięki właśnie temu urządzeniu, które nazywa się Rex Mini Finder, możemy sobie to sparować z naszym telefonem i mapą Google'a i cały czas widzieć, gdzie nasza pociecha, nasz czworonóg się znajduje. W zestawie do montażu właśnie tego systemu mamy taką fajną obrożę z wytrzymałego materiału, jaskrawy kolor. Tutaj mamy odblask, że generalnie bezpieczeństwo naszego psa zwiększa się.
pies będzie widoczny na pewno szczególnie.
Tak, zwłaszcza jesienią, samochody, jakieś różne dziwne sytuacje.
Urządzenie też, no widać, przez wielkość raczej jest przeznaczona dla większych psów. Na małym piesku raczej by mu za bardzo ciążyło. Fajną rzeczą jest to, że mamy USB-C, ładowarkę
Czyli doskonałe rozwiązanie dla niesfornych psiaków i ich oczywiście <laughs> i dla niesfornych właścicieli.
niesfornych właścicieli. Dla właściciela jest czapeczka do kompletu.
O, super. Ściana sławy Feniksa.
<laughs> Oczywiście mamy jesień, będziemy częściej korzystać z latarki, a Fenix przygotował kilka nowości i część z nich wpadło właśnie już do naszego salonu. Może nie taka do końca nowość, bo latarkę już znamy, tylko teraz mamy fajne wersje kolorystyczne, myślę, że dużo ciekawsze niż wcześniejsza E03R w wersji drugiej. LD12R, bardzo fajna latarka EDC, szerokiego zastosowania. Tutaj na klipsie mamy magnetyczny zaczep, przez co nie jest magnetyczny tył i możemy używać jej jak latarki taktycznej. Oprócz tego, jak sobie przekręcimy, to mamy światło boczne, więc dzięki temu magnesikowi przełączamy się między tymi trybami. Możemy jej używać jak zwykłej latarki warsztatowej. Jest zasilana paluszkiem AA, ale jeżeli mamy taki akumulator, możemy ją na USB-C podładować, dzięki temu jest mała i kompaktowa. Ja w tej latarce się zakochałem.
Marcin, czy ty szykujesz się do przygotowywania przetworów?
Wiesz co, ja akurat raczej się tym nie przejmuję, aczkolwiek lubię zimą na przykład kiszoną kapustę, ogórki czy inne przetwory. I tutaj mamy właśnie fajny zestaw, nowość, niemieckie słoiki firmy Weck. Nazwa sama też coś mówi. Do wekowania słoiki Weck najlepsze. W zestawie mamy 6 słoików, oczywiście mamy też inne słoiki z tej firmy. To jest nowość, gumeczki sobie dokupujemy osobno i generalnie możemy później zimą cieszyć się tym, co przez lato nam urosło.
Cześć Marcin.
Co tam ostrego nowego wpadło?
Wpadło ogólnie bardzo dużo nowych rzeczy, ale dzisiaj zdecydowałem się pokazać Wam dwie, według mnie najciekawsze. Pierwsza jest to nowa wersja, całkowicie czarna, z pewnością przypadnie do gustu wielu naszym klientom. Oraz drugi, nowość od Benchmade'a, Mini Adamas w przepięknym wykonaniu karbonowym, z dodatkowo takimi piaskowymi wstawkami. Mamy tutaj świetną stal na ostrzu, jest to dokładnie Magna Cut, czyli rewelacyjna stal premium. Bardzo, ale to bardzo mocno odporna na korozję, która dodatkowo bardzo świetnie trzyma naszą ostrość.
Złote a skromne.
A dziewczyny napadły nas tutaj z buffami.
Tak, dziewczyny napadły nas buffami.
Dobra, lecisz.
Okej. Jak widzicie, u nas już przygotowania do Halloween, jesień, robi się chłodno, coraz częściej będziemy używać czapki. I mamy oczywiście firmę Buff.
Buff oczywiście kojarzy nam się głównie z chustą, która też nosi swoją nazwę Buff właśnie od popularności tej firmy, ale jest też bardzo popularna, jeżeli chodzi o czapeczki. Z grubej wełny, takie cieniutkie, kto w ogóle chodzi po górach nawet jesienią czy latem, na pewno doceni taką czapkę ze sobą, a co dopiero zimą czy jesienią.
Czyli coś ciepłego na łepetynkę.
Dokładnie tak.
Którą wybierasz w góry?
Wiesz co, nie wiem, ta mi się podoba. Ostatnio byłem w zeszły poniedziałek na Tarnicy, miałem zimową czapkę, a było plus 15, więc nawet latem taka czapka się przydaje, a na zimę bardziej coś takiego. Oczywiście to nie wszystkie nowości, jakie w tym miesiącu pojawiły się w naszej ofercie. Link do wszystkich nowości znajdziecie w opisie. To się cały czas zmienia, codziennie pojawia się coś nowego. Jeżeli podobał Wam się film, oczywiście zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał. Pamiętajcie, że jesteśmy na TikToku, Instagramie i Facebooku. Ja już nie przedłużam. Widzimy się za miesiąc w nowościach i za tydzień w kolejnym filmie.